Przysłał link do tego?
No Kuba Bednarek.
Bednarek.
Wiem, z kim rozmawiam, ale ja powinien.
Siema, elo, dzień dobry, ja jestem Patryk i w tym filmie pokażę wam kolejną część najlepszych momentów E-lekcji. Ta seria bardzo wam się podoba, co widać tylko tutaj po wyświetleniach oraz po łapkach, które zostawiacie, dlatego dzisiaj kolejny odcinek i mam nadzieję, że wam się spodoba. A ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania.
Tak, jestem.
Tak, jest Kuba.
Rudy jest.
Okej.
Rudy.
Ej, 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 ej.
Ja, sorry, Kubuś.
Ja jestem Marcin.
Masz włosy jak sraczka.
Dobra, kto was, kto was
Jak twój stary.
Tak
dodał?
Kto was dodał, ej?
No Kuba Bednarek.
Dodam, weźcie się.
Jedyny rudy w klasie prawie.
Wszystko
Kuba nas dodał, Kuba nas dodał.
Nie, no poważnie, kto wam przysłał link do tego?
No Kuba Bednarek.
Bednarek.
Kuba. Kuba.
Rudy.
Krzysztof Konowicz.
Maciek Kononowicz.
Myślę, że to nie jest śmieszne, bo po pierwsze żadnych linków nie wysyłałem, bo dopiero teraz wszedłem na Librusa.
Dawid Jasper nam wysłał linka, Dawid Jasper.
Nie, to ten.
Zamknij to mordę skrzywioną, jebaną,
Bednarek Kuba wysłał nam.
Kuba Bednarek to wysłał, proszę panią.
Na Discordzie ma...
Kuba Bednarek to wszystko.
Na Discordzie ma rudy cel.
Jeżeli tak się będzie działo, że oni się zaczną odzywać, zobaczcie, i teraz znowu wchodzą wariaci.
Dzień dobry, proszę pani, bo ja się spóźniłem na lekcję.
Ja tak samo chciałem przeprosić.
Ale ja was nie zaprosiłam. Proszę wyjść stąd.
No ale ja do tej klasy chodzę.
Ja się uczę.
Chyba ziomki od Pawła.
To jest.
Halo?
A można prowadzić lekcję, czy nie?
Dzień dobry.
Halo? Są lekcje?
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Gierczak, Norbert Gierczak z tej strony.
Halo. Słyszymy pani?
Halo?
Dzień dobry. Dawaj tę lekcję, ty stara kurwo.
Więc kochani, wychodzę w takim razie. Macie wszystko napisane na
Dzień dobry.
Do widzenia.
Do widzenia pani.
Pani!
Smartem, strzała!
Gdzie się lekcja skończyła?
Się oni zamkną.
Ej. Kurwa.
Nie no, niszczą mnie to tak.
Zaproszenia w ogóle Natalii chciałbym powiedzieć.
No ja to samo od Natalii dostaliśmy zaproszenia.
Natalia dała.
Rozsyłała na grupkach, proszę panią, bo wbijać w
Słuchajcie, kończymy tą pracę.
Ja mogę
Ja pani powiem tak, Z klasy B.
Jakie kończymy?
Ja bym posłuchał, bo mi moja klasa nie udostępni. Ja bym chętnie posłuchał. Na przykład, nie?
Chłopie, ale my mamy tylko jedną klasę, nie mamy ani A, ani B.
Nie, to jest
Ale no my posłuchamy.
No ale czy cię ktoś pytał o zdanie o lato?
Ale to była trójka czy nie?
Chodźcie jebać.
No to wszystko przez Natalię.
Rozłączamy się, Zuzia.
Ale to Natalia pisze.
Kto napisał Natalia to szmata?
Ty.
Ja pierdolę, napisał Natalia to szmata.
Miała głos, usłyszałem ją, powiedział. O, to wy. A więc jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał i do następnego odcinka po prostu. Elo!